Cześć, tu Jarosław. W tle góra Lubogoszcz, a na dole taka kania. Można powiedzieć, że jest większa od plecaka. A żeby tego było mało, Kacper, nie śmiej się. Żeby tego było mało, tam są jeszcze, stąd widzę 3 sztuki, ale podchodzę i widzę już 5. A ta to jest naprawdę gigant. Jest większa od mojej dłoni. Coś niesamowitego. Przyznam się, że jeszcze nigdy nie trafiłem na takie kaniobranie. Dobra, to by było na tyle. I szczebel. Do usłyszenia. Cześć.